Szanowni Państwo, witam serdecznie na szkoleniu online przygotowanym przez Książnicę Podlaską im. Łukasza Górnickiego w Białymstoku. Ja nazywam się Dominik Sołowiej, jestem współpracownikiem Książnicy. Dziś z wielką przyjemnością podzielę się z Państwem swoją wiedzą o Canvie, o bardzo interesującej platformie, która pozwala na tworzenie niezwykłych grafik, prezentacji, postów do mediów społecznościowych. Nasze szkolenie podzieliłem na dwie części. Na początku krótkie teoretyczne wprowadzenie do Canvy, dlaczego warto korzystać z tej platformy, a później pokażę Państwu samo funkcjonowanie platformy. Zaproponuję Państwu tworzenie kilkunastu różnych ciekawych rozwiązań graficznych, żebyście mogli to samo robiąc w swoich komputerach, na przykład w domu, osiągnęli dokładnie ten sam efekt. Więc drodzy Państwo, to banał, który powiem, ale posty w mediach społecznościowych, na Facebooku, Twitterze, na Instagramie czy gdziekolwiek indziej, które są opatrzone multimediami, a więc zdjęciami, filmikami, infografikami, prezentacjami, wzbudzają znacznie większe zainteresowanie, nawet o kilkadziesiąt procent niż posty, które zawierają wyłącznie jedno, dwa czy trzy zdania. Syndrom dziejów. Rzeczywiście żyjemy w kulturze obrazkowej, więc wszystko to, co zostało przez nas opatrzone piękną grafiką, wzbudza większe zainteresowanie w tak ulotnym medium jak media społecznościowe, które przeglądamy na przykład na smartfonach czy na tabletach, a coraz częściej właśnie nasze zainteresowania współczesnymi informacjami o świecie właśnie przerzucane są do urządzeń mobilnych, z których częściej korzystamy niż z urządzeń desktopowych. A więc zachęcam Państwa do tego, byście o swoich informacjach w mediach społecznościowych, bez względu na to, czy jesteście osobami prywatnymi, czy prowadzicie firmy, pracujecie w instytucjach albo w organizacjach pozarządowych, wzbogacali właśnie o pliki multimedialne, o grafiki, filmy i prezentacje. Więc drodzy Państwo, Canva. Ja oprócz Canvy korzystam jeszcze z takich platform jak Crello czy Adobe Spark, oczywiście z tych bezpłatnych wersji, bezpłatnych rozwiązań, bo Canva to Platforma, która rzeczywiście pozwala dla celów komercyjnych i niekomercyjnych korzystać z wszystkich tam zawartych informacji. Drodzy Państwo, Canva daje 1 gigabajt pojemności na takim wirtualnym dysku w chmurze, w którym możemy trzymać swoje prezentacje, swoje projekty. Możemy je oczywiście podzielić na dwa foldery, tak żeby było wygodnie z nich korzystać. To ponad milion zdjęć i elementów graficznych darmowych i płatnych, o tym będę mówił. Ponad 8000 szablonów, które pozwalają nam w szybki sposób stworzyć oryginalną prezentację albo oryginalny wpis do mediów społecznościowych i ponad 100 typów gatunków wpisów, czyli możemy zrobić wpisy do mediów społecznościowych, do Facebooka, prezentacje, listy, ulotki, możemy zaprojektować logotyp, możemy wyciąć post, który będzie reklamą na Facebooku, albo wyciąć post, który będzie może nie post, tylko tło, które będzie elementem wzbogacającym nasz kanał na Facebooku albo na LinkedInie. Co ciekawe, stosunkowo niedawno Canva wprowadziła elementy animacji, czyli do naszych postów możemy dodawać krótkie filmiki, elementy graficzne, które są animowane na ekranie. Co ciekawe, gdybyśmy korzystali z Canvy i chcieli mieć zespół osób, które wspólnie będą pracowały nad projektem, to możemy taki zespół stworzyć i w wersji bezpłatnej możemy zaangażować do pracy maksymalnie 10 osób. Canva jest w języku polskim, nie trzeba mieć zdolności informatycznych, żeby, mówiąc językiem informatycznym, uploadować, czyli wgrać na portal zdjęcia czy filmiki, które znajdują się na naszym komputerze. Canva wykorzystuje technikę drag and drop, czyli przeciągnij i upuść i wszystkie te materiały znajdują się wtedy w jednym miejscu. Wszystkie projekty mamy zapisane w jednym miejscu. No i mamy dostęp do niesamowitej ilości zdjęć i elementów graficznych. Wszystko to, co grafikowi, amatorowi jest potrzebne, w Canvie znajdziemy. Drodzy Państwo, a więc zaczynajmy naszą pracę. Do Canvy wchodzimy na przykład poprzez przeglądarkę. Oczywiście jest też wersja mobilna na tablety czy na smartfony. Ona trochę inaczej działa, bo ekran jest mniejszy, ale do takiej profesjonalnej pracy z Canvą warto wykorzystywać komputer, na przykład laptopa, albo na przykład laptopa podłączonego do dużego ekranu. Wtedy jesteśmy w stanie bardziej precyzyjnie wyłapać drobne elementy graficzne, kiedy mamy obraz na komputerze znacznie większy. Adres jest prosty, Canva pisane przez C i przez V.com. Wchodzimy na stronę canva.com.
Logujemy się i tutaj, jeśli Państwo jeszcze nie zakładaliście konta na Canvie, bezpłatnego konta, to możemy się zarejestrować. I tutaj mamy dwie opcje. Możemy zarejestrować się poprzez Google, jeśli jesteśmy zalogowani do systemu Google w naszej przeglądarce, na komputerze. Możemy zarejestrować się przez Facebooka, jeśli do Facebooka też jesteśmy docelowo zalogowani, albo możemy się zarejestrować przez e-mail. Jest to bardzo prosta rzecz. Wpisujemy tutaj na przykład imię i nazwisko, swój e-mail, do którego Canva wyśle potwierdzenie logowania się i hasło. Dzięki temu po tam kilku minutach na naszą skrzynkę przyjdzie taki oto mail, w którym potwierdzamy adres e-mail. To jest jedyna rzecz, którą Canva od nas wymaga na tym etapie, jeśli chcemy pracować na bezpłatnej wersji tego urządzenia. Więc ja, drodzy Państwo, mam już takie konto utworzone, więc pozwolicie, że się zaloguję. Logujemy się i tak wygląda interfejs, czyli to miejsce, do którego Canva nas kieruje i z którego możemy spokojnie korzystać. Jak widzicie Państwo, w lewym górnym rogu mamy informacje o nas, ustawienia konta, możemy Canvę polecić znajomym albo uzyskać pomoc. Nas interesują oczywiście wszystkie te rzeczy, które znajdują się tutaj po lewej stronie oraz elementy graficzne, które pojawiają się na ekranie, kiedy przejeżdżamy myszką w dół. Jak widzicie Państwo, jest tego niesamowita ilość, idąca w tysiącach, mówiąc kolokwialnie. Więc, drodzy Państwo, po lewej stronie mamy szablony. Na przykład, jeśli klikniemy sobie w tą opcję szablony, będziemy mieli przegląd wszystkich kategorii, które Canva nam proponuje. Więc zobaczcie Państwo, możemy zrobić wpis na Facebooku, relację na Instagramie, czyli taki filmik, który znajdzie się w tak zwanej Insta Stories. Możemy zrobić post na Instagramie, wyciąć zdjęcie w tle dla Facebooka. Możemy zaprojektować miniaturę filmiku na YouTube, który właśnie wrzucamy, albo kartkę okolicznościową, czy zaproszenie na imprezę, CV, plakat albo infografikę. Więc tutaj opcja jest bardzo, bardzo szeroka. Więc zobaczcie Państwo, dlaczego o tym mówię. Pozwolicie, że jeszcze raz wrócę do tych kategorii. Kiedy klikniemy wpisy na Facebooku, Dostaniemy kilkanaście propozycji. Może nie kilkanaście, kilkadziesiąt albo kilkaset. Wszystkie te wpisy zostały przygotowane przez Canvę w ten sposób, że one mają właściwe rozmiary. Bo na przykład gdybyście Państwo przygotowywali reklamę na Facebooku, no to Facebook standardowo proponuje kwadrat o rozmiarach 1080 pikseli na 1080 pikseli. Państwo nie musicie jak gdyby myśleć o tym, żeby dociąć to zdjęcie do właściwego formatu, bo korzystając z Canvy, wybierając konkretną grafikę, Canva proponuje Wam dokładnie, docelowo ten rozmiar postu, a w zasadzie jego zawartości multimedialnej, który świetnie będzie pasował właśnie jako post na Facebooku bądź w jakimkolwiek innym medium społecznościowym. Więc załóżmy, drodzy Państwo, macie pomysł na to, że chcecie zrobić, o widzicie, tutaj wpis na Facebooku, kiedy najedziemy, widzimy, że to jest 940 na 788 pikseli. Nie musimy pamiętać tych cyfr, Canva nam to przypomina. Plakat to jest 42 na 59 cm, relacja albo film gdzieś tam w mediach społecznościowych to jest 1920 na 1080, czyli bardzo dobra rozdzielczość do stworzenia tego typu postu. Więc zróbmy nasz pierwszy projekt. Możemy kliknąć tutaj ten przycisk. Oczywiście możemy wybrać wymiary niestandardowe, kiedy chcemy stworzyć coś niestandardowego, coś, co ewidentnie będzie pasowało pod nasze potrzeby. Tutaj możemy podać szerokość i wysokość w pikselach, w calach, w milimetrach bądź w centymetrach, ale na chwilę obecną, na nasze potrzeby wykorzystajmy to narzędzie, które proponuje nam już docelowo konkretny rozmiar, żebyśmy się nie musieli martwić o jego właściwe docięcie. Więc robimy projekt. No, przygotujmy wpis na Facebooku. Korzystamy dzisiaj bardzo często z tego medium społecznościowego, więc warto pomyśleć o ciekawym rozwiązaniu. Drodzy Państwo, tak wygląda pusty projekt. Teraz należałoby go wypełnić czymś interesującym. Załóżmy, że chcemy przygotować wpis, który będzie poświęcony chociażby sytuacji, w jakiej obecnie się znajdujemy, a mianowicie chodzi o epidemię koronawirusa. Więc chcielibyśmy naszym czytelnikom wysłać informację, w której prosimy o to, żeby dbali o siebie, żeby zachowywali się w sposób bezpieczny i rzadziej wychodzili do domu. Nie musimy na tym etapie wiedzieć, w jaki sposób konstruować taki wpis. Możemy na przykład tutaj wpisać do wyszukiwarki szablonów koronawirus i kliknąć Enter. No i okazuje się, że Canva proponuje nam całkiem sporą ilość wpisów, które możemy wykorzystać, żeby zrobić nasz post na Facebooku. No i sprawdźmy na przykład wpis Tu widzicie Państwo się zastanowi, o ten, czyli chwytamy lewym przyciskiem myszki, przesuwamy go, puszczamy i wpis, w zasadzie projekt znalazł się w naszym elemencie graficznym. Zobaczcie Państwo, wszystkie te elementy, które pojawiły się na naszym projekcie, są elementami edytowalnymi. Akurat tutaj widzimy kłódeczkę. Ten element nie może być edytowany, bo on pewnie został wymyślony przez ludzi, którzy kontaktowali się na przykład z lekarzami, którzy dokładnie zadbali o treść tego wpisu. Antybiotyki nie działają na wirusa, jedynie na bakterie. Tego nie możemy zmienić, żeby nie wprowadzać jakiejś dezinformacji, ale na przykład możemy wykorzystać wszystkie te elementy, które są tutaj i możemy je na przykład usunąć, czyli zaznaczamy sobie lewym przyciskiem myszki, jeśli nam się te pigułki nie podobają, albo te pigułki, i usuwamy te dwa elementy przyciskiem Delete. Jeśli chcemy wrócić do poprzedniej wersji, możemy cofnąć się korzystając z tego przycisku albo na klawiaturze Ctrl Z. Więc zobaczcie Państwo, taki wpis jest już właściwie gotowy, nic nie musimy w nim robić. Moglibyśmy się tylko zastanowić nad tym, jak go wzbogacić, żeby nie był taki bardzo medyczny, żeby wywoływał trochę więcej uśmiechu w naszych odbiorcach. Więc zobaczcie Państwo, po lewej stronie mamy menu i tutaj mamy na przykład, jeśli klikniemy zdjęcia, i tutaj mamy zdjęcia podzielone na różne kategorie: kwiaty, rodzina, dzieci, mama, sport, szkoła, Jan Paweł II, kawa, tło, jedzenie, więc takie bardzo chyba popularne dzisiaj i na czasie, więc tutaj są te zdjęcia, które wykorzystamy, a o których też za moment Państwu powiem, dlaczego one są darmowe i w jaki sposób można z nich korzystać, ale nam zależy bardziej na elementach, czyli na pewnych elementach graficznych, które wzbogacą nasz post. Klikamy i na przykład możemy wymyśleć słowo, wpisać słowo uśmiech. No i mamy mnóstwo propozycji. Zobaczcie Państwo, kiedy najeżdżamy na te propozycje, one są darmowe. Tutaj, kiedy najeżdżamy na inne elementy graficzne, wyświetla się informacja Pro, czyli możemy wykupić ten element graficzny za 3,99 zł. Na tym naszym szkoleniu będę Państwu mówił tylko o tych wersjach bezpłatnych, więc skupimy się na tych bezpłatnych elementach graficznych. Więc widzicie Państwo, tutaj mamy uśmiech. Możemy go sobie przesunąć na nasz projekt, no ale jest rzeczywiście za duży, tak? Więc najeżdżamy na lewy górny róg i możemy go zmniejszyć, posługując się myszką, lewym przyciskiem, kierując tą myszkę w lewą stronę. I ten element graficzny jesteśmy w stanie, drodzy Państwo, w każdym miejscu naszego postu zamieścić. No ale chcielibyśmy też skierować jakieś pozdrowienia dla naszych odbiorców, do naszych odbiorców. Więc oprócz tych informacji, które są zablokowane, bo są informacjami medycznymi, możemy wstawić nasz własny tekst.
Klikamy tutaj i w ten przycisk na lewej stronie. Widzicie Państwo, tutaj mamy do czynienia z mnóstwem czcionek, które Canva nam udostępnia. Oczywiście może się pojawić pytanie, czy Canva udostępnia czcionki z polskimi znakami. Oczywiście tak. Moja sugestia jest taka, że jeśli Państwo chcecie ograniczyć sobie problemy związane z doborem czcionki, która polskie znaki będzie posiadała, to na przykład w notatniku, kiedy otworzymy go sobie, możemy wpisać na przykład tekst serdeczne pozdrowienia od szefa do pracowników, dla pracowników, tak? Serdeczne pozdrowienie od szefa. O. Zaznaczmy to sobie. Kliknijmy dodaj podtytuł i zobaczcie Państwo, tutaj pojawiła się taka ramka dodaj podtytuł. Najeżdżamy nad nią. Możemy to wszystko raz jeszcze zaznaczyć. Skasujemy i korzystając z przycisku wklej, czyli prawy przycisk myszki, wklejamy nasze pozdrowienia. Możemy oczywiście je ładnie wyjustować, tylko niestety są za duże, więc znowu zaznaczamy. Możemy przyciskiem Ctrl A zaznaczyć cały ten tekst i tutaj jest baner do zmieniania rozmiarów czcionki. Możemy ją zmienić na przykład na 14. No jest trochę za mała. 16, 18. Możemy też wpisywać swoje własne wartości, czyli na przykład 22. I teraz zobaczcie Państwo, Canva daje bardzo ciekawe rozwiązanie, bo na przykład przesuńmy sobie troszkę te elementy gdzieś wyżej, tak? I zobaczcie Państwo, kiedy ja chwytam to ten fragment tekstu, to się pojawiają takie strzałki montażowe, w zasadzie linie montażowe, które pozwalają nam dokładnie nasz tekst umieścić na środku naszego postu. To jest ta strzałka. Gdybyśmy tu mieli zaznaczone jeszcze jakieś marginesy, to Canva podpowie nam, w jaki sposób nasz tekst ustawić, by pasował on do konkretnych marginesów. Więc zobaczcie Państwo, zaznaczamy, czyli ten tekst już jest ustawiony i teraz no, nie podoba nam się może kolorystyka tego postu, czyli widzicie Państwo tutaj jest on w języku, jest on w kolorze niebieskim, więc wypadałoby, żeby ten nasz post również był w kolorze niebieskim, więc zaznaczamy go i możemy dodać kolor.
Kiedy korzystamy z tego postu, Canva od razu podpowiada nam, że to jest no, jeden z tych kolorów zastosowanych na tym ekranie, to jest ten kolor niebieski, więc możemy kliknąć i widzimy, że kolor tego tekstu się zmienił. No może on jest trochę za mało wyrazisty, więc możemy tą paletę barw zmienić, tak? Pogłębiając ten kolor, możemy pogrubić czcionkę, możemy ją podkreślić albo pochylić. I w ten sposób mamy gotowy, bardzo prosty post, który możemy wrzucić na naszego Facebooka firmowego, żeby przekazać naszym pracownikom tego typu medyczną informację. Ale zanim to zrobimy, mamy jeszcze możliwość zmiany na przykład tła. Kiedy klikamy tutaj w ten kwadrat, mamy mnóstwo propozycji do wyboru. Możemy zmienić na szary kolor, na biały kolor, na żółty. Tylko nam się wtedy ten emotikon trochę straci na wyrazistości. Możemy zmienić na kolor szary albo na taki niebieski. To chyba był pierwotny kolor tego projektu. No i teraz to, co pozostaje nam do zrobienia, to ściągnąć ten projekt na pulpit. Tutaj mamy w prawym górnym rogu możliwość automatycznego opublikowania postu na Facebooka, pobrania go, udostępnienia łącza do tego postu, zamieszczenia go na grupie na Facebooku, na Twitterze albo na portalu Slack. My wykorzystamy sobie tą strzałkę, klikamy i tutaj mamy do wyboru mnóstwo opcji do ściągnięcia tego pliku. Canva sugeruje nam PNG rozszerzenie, obraz o wysokiej jakości, możemy wybrać JPEG-a, PDF-a, możemy wydrukować, przygotować druk PDF-a, na przykład, żeby wydrukować go w postaci papierowej. Tutaj mamy jeszcze filmiki, GIFy, ale o tym powiem nieco później. Więc wybierzmy sobie PNG. Tutaj oczywiście te elementy są zablokowane, bo one są w wersji premium, czyli tło przezroczyste czy kompresja pliku do niższej jakości, więc klikamy pobierz. Canva przygotowuje nam projekt i możemy go na przykład na pulpicie serdeczne pozdrowienia od szefa zapisać. Jak to wygląda? Wygląda to mniej więcej tak. Czyli tak wygląda przygotowany post na Facebooka, który możemy wykorzystać. Więc drodzy Państwo, oczywiście w ramach tej pracy możemy wykorzystać jeszcze inne opcje, które daje Canva, na przykład dodać notatki. Czyli załóżmy, będziemy gdzieś tam w trakcie jakiejś prezentacji dla naszych pracowników wykorzystywali te projekty zapisane w Canvie, więc możemy dodać sobie jakąś notatkę do pokazania na spotkaniu Z pracownikami. Tak. Albo możemy tutaj dodać jakiś dodatkowy element, który wzbogaci naszą wiedzę na temat na przykład koronawirusa, epidemii, a wyświetli się on jak gdyby wtedy, kiedy będziemy korzystali z platformy i będzie takim dodatkowym wsparciem w naszej pracy. Warto też pamiętać, że kiedy jesteśmy podłączeni do internetu, Canva co naście sekund zapisuje wszystkie zmiany, które dokonaliśmy w projekcie. Tutaj Państwo macie taką informację, więc nie musicie aż tak bardzo dbać o to, żeby sejwować projekt wtedy, kiedy go wykonacie. Co daje jeszcze Canva? Możemy skopiować sobie tą stronę, czyli zobaczcie Państwo, wykonaliśmy drugą wersję tego postu i tutaj na przykład możemy zrobić coś innego. Usuniemy sobie te elementy i na przykład wrzucimy zdjęcie. No to, drodzy Państwo, skorzystajmy sobie z tego przycisku zdjęcia i tutaj wpiszmy uśmiech. Enter. Canva pokazuje nam tego typu fotografię. Więc, żeby było zabawnie, wykorzystajmy te na przykład tą buzię zrobioną z owoców. Widzicie Państwo, jest to wersja darmowa. Znowu przeciągamy na nasz post i zobaczcie Państwo, co się stało. Kiedy przeciągnęliśmy go i puściliśmy już tylko w obrębie postu, zdjęcie zastąpiło nam tło. Źle to wygląda. Elementy tekstu są niewidoczne, są słabo widoczne, więc zróbmy cofnij. I kiedy weźmiemy to zdjęcie i przesuniemy je mocniej, widzicie Państwo, i dopiero teraz je puścimy, to ono się zapisze w poście w takiej postaci. Wciąż jest za duże, więc możemy je sobie spokojnie zmniejszyć i gdzieś wstawić na przykład tutaj. To wciąż wygląda oczywiście graficznie niedobrze, tak? Widać, że tutaj inna kolorystyka jest i może należałoby te elementy inaczej ustawić, ale możecie Państwo do tych projektów swoich wykorzystywać różnego rodzaju ciekawe rozwiązania, żeby te posty były bardziej autorskie, miały więcej z Was niż tylko z tego, co zaproponuje Canva.